Witam serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem, zgodnie z zapowiedzią, na warsztat trafiają pytania merytoryczne. Z góry jednakże uprzedzam, że nie na wszystkie znalazłem odpowiedź, która byłaby satysfakcjonująca dla mnie, a co dopiero dla pytającego. Proszę zatem o wyrozumiałość, ale przede wszystkim chcę uniknąć występowania w roli eksperta w tematach, w których słabo się orientuję. Dla mnie zasady są ważniejsze od komercyjnego sukcesu tego kanału. No nic, zapraszam do oglądania. Marcin Łuszcz zadał tyle pytań, że będę je czytał i od razu na nie odpowiadał. Pierwsze. Jaki procent oficerów i szeregowców stanął z początku Wielkiej Wojny dotrwało do końca wojny? Jak zmieniła się średnia wieku w trakcie wojny? Ogólnego procenta to niestety nie znam, za to mogę podać parę przykładów jednostkowych, przy czym może być różnie, bo jednostki niemieckie, które cały czas były na froncie zachodnim, z pewnością miały większe straty niż te, które przebywały dłuższy okres na wschodzie. Trzeba to cały czas mieć na uwadze. Niemniej jednak ktoś kiedyś mi podesłał zdjęcie chyba jakiegoś brytyjskiego batalionu. W każdym razie widać straty oficerach na poziomie bodaj 75% i pewnie jeszcze większe wśród żołnierzy. Dla porównania podaję jeszcze wykazy oficerów z Ehrenrangliste, czyli rocznika oficerskiego niemieckiego z 1914 roku z uwzględnieniem zmian za I wojnę światową. Na początek 21. Pułk Piechoty z Torunia, który trochę walczył na froncie zachodnim, trochę na wschodnim. Myślę, że da pogląd na to, jak to wyglądało w piechocie. Następny jest 71. Pułk Artylerii Polowej. Chciałem dać 72, w którym wojnę zaczynał mój dziadek, ale on akurat na przełomie strony był, więc stwierdziłem, dobra, niech będzie 71. Natomiast jako kawalerię podaję 22 Pułk Dragonów. Tak mówię, to jako przykład. Jedynie można zobaczyć oznaczenia, kto kiedy z tych oficerów zginął. Jeżeli chodzi o zmianę średniej wieku, niestety nie mam żadnych danych, ale należy pamiętać, że na przykład Niemcy powoływali sukcesywnie te same roczniki, więc co roku nowy kontyngent nowych mężczyzn młodych trafiał tak do tej maszynki do mielenia mięsa. Drugie pytanie. Czy wielki głód w Rzeszy podczas wojny jest faktycznie tak wielki? Jak wyglądały proporcje tego zjawiska względem Austro-Węgier i zajętych ziem polskich? Ziemie polskie były pod okupacją Niemiec i Austro-Węgier, więc myślę, że głód tam był proporcjonalny, myślę, że nawet gorszy z racji, że były to tereny okupowane. Najlepsze dane mam dla Austro-Węgier.
Korzystam tutaj z artykułu Thomasa Reichla, namiar podam w opisie do filmu. Otóż przykładowo przed Wielką Wojną Węgry dostarczały Austrii 2 100 000 ton zboża rocznie, ale po wybuchu wojny przejęły zaopatrzenie armii i w 1916 roku dostarczyły raptem 100 tysięcy ton. No widać różnicę. Dalej, w 1917 roku wprowadzono kartki na kartofle. Od lutego 1918 roku przydział wynosił 1,5 kg kartofli na osobę tygodniowo, a od lipca wyniósł zaledwie pół kilo. Natomiast w listopadzie 1918 roku zero, bo dostaw w ogóle nie było. W 1916 roku wprowadzono kartki na mleko, a od września 1918 i tak już nie rozdawano, bo świeże mleko było przeznaczone tylko i wyłącznie dla dzieci. Z końcem października 1914 roku wprowadzono chleb wojenny, Kriegsbrot, składający się w 70% z mąki pszennej lub żytniej, a pozostałe 30% stanowiły mąka jęczmienna, kukurydziana albo mączka ziemniaczana. Tak, potem już było tylko gorzej. 11 kwietnia 1915 roku obowiązywały kartki na chleb. Na tydzień przypadało 28 kromek chleba po 70 gram każda, bądź ekwiwalent w mące. Natomiast ten chleb, tak, zmieniał też swój skład. Pod koniec wojny 90% jego składników to mąka kukurydziana, kora drzew, kasztany, owies, fasola zmieszana z trawą, korzeniami, żołędziami i trociny. No właściwie trudno to nazwać chlebem. Z referatu, który stał się podstawą tego artykułu, pamiętam też, że kilkuletnie dzieci miały kilka kilogramów niedowagi, a kilkunastoletnie nawet i kilkanaście. Tak, widziałem zdjęcia, były naprawdę porażające. Do Niemiec nie mam takich dokładnych danych, ale myślę, że było podobnie, zwłaszcza że czytałem dość dawno już o dodawaniu trocin do chleba. Trzecie pytanie. Czy Niemcy rzucali na przykład Polaków z Wielkopolski jako mięso armatnie, a oszczędzali żołnierzy narodowości niemieckiej? Na pewno generalnej zasady czy zorganizowanego systemu nie było. Jeżeli w ogóle takie przypadki miały miejsce, to ewentualnie jako inicjatywa dowódców niższego szczebla, na przykład plutonu czy kompanii. Wyżej po prostu Polacy z Niemcami byli już wymieszani, zwłaszcza pod koniec wojny pilnowano, żeby proporcje Polaków zbyt duże nie były, ponieważ obawiano się tak o spadek morale. Amerykanie opublikowali takie studium danych wywiadowczych swoich o 251 dywizjach niemieckich, które walczyły na froncie zachodnim i tutaj, jak nie zapomnę, to podam linka w opisie, ponieważ to chyba się w internecie znajduje. W każdym razie mój dziadek był podoficerem żandarmerii, także generalnie rzecz biorąc to, że było Polakiem, mu aż tam nie stało na przeszkodzie. Problem był przy wyższych szczeblach, było chyba bodaj dwóch pułkowników, Hutenczapski i Kazimierz Raszewski.
Czwarte pytanie. Czy zachowały się jakieś dokumenty na temat wpływu carowej Rosji na przebieg wojny? Mieczysław Jałowiecki przypisywał jej wielką rolę w upadku carskiej Rosji. A konkretnych dokumentów nie znam, bo tą kwestią się nie zajmowałem. Myślę jednak, że jest sporo pamiętników chociażby, które to dokładnie opisują. Zresztą chyba zdaje się, zachowała się korespondencja między carycą a Mikołajem II. W każdym razie carowa wspierała Rasputina, to już miało spory wpływ na katastrofę Rosji carskiej w I wojnie światowej. Oczywiście nie robiła tego specjalnie, znaczy niespecjalnie się przyczyniła do katastrofy swojego państwa. Po prostu wydaje mi się, że monarchowie ówcześni, tak Wilhelm II w Niemczech, również nie zdawali sobie sprawy z nastrojów ludności i zagrożenia, jakie groziło monarchiom. 5. Czy są jakieś dokumenty dotyczące wykorzystania Niemców w carskiej Rosji, na przykład Bałtów, przez wywiad Rzeszy? W pamiętnikach polskich ziemian można znaleźć wiele takich sytuacji, jak wygląda ta sprawa w niemieckich dokumentach. No niestety nie znam takich dokumentów, tak nie znaczy, że ich nie ma, po prostu się tą kwestią wywiadowczą nie zajmowałem. Niemniej jednak wydaje mi się, że jest to całkiem prawdopodobne i sensowne. Też proszę pamiętać, że Niemcy, także niemieckie jednostki ochotnicze już po zawarciu zawieszenia broni, tak zaangażowały się w działania w Inflantach i generalnie tamtych Niemców bałtyckich tak wspierały. W związku z tym wydaje mi się, że to jest całkiem prawdopodobne, ale mówię, ja takich dokumentów nie znam. Jakub Ćwik zadał dwa pytania. Pierwsze. W którym okresie historycznym państwo polskie dysponowało najlepszą siłą zbrojną i dlaczego? I drugie. Najlepszy i najgorszy generał I wojny światowej to? A jeżeli chodzi o pierwsze pytanie, no trudno mi jest odpowiadać, bo w mojej epoce akurat państwo polskie nie dysponowało siłą zbrojną, przez część tej epoki nawet go nie było. Niemniej jednak wydaje mi się, że w wczesnym średniowieczu, tak, drużyna książęca była całkiem sprawnym narzędziem walki, przy czym no, nie było to nic wyjątkowego, tak, bo w całej tutaj sąsiednich państwach również takie drużyny funkcjonowały. Ewentualnie też wczesną nowożytność, tak, czy w ogóle nowożytność i husaria, tak. No wiadomo, że to jest już taka nasza mitologiczna jazda, ale no było nie było, przystosowana była do walki zarówno z Zachodem, jak i ze Wschodem, więc sam taki uniwersalny charakter narzędzia, które było w stanie dość skutecznie walczyć z armiami na wzór zachodni, jak i na wzór wschodni. Więc wydaje mi się, że należałoby tutaj uznać, że to było całkiem sprytne, tak? Całkiem dobra, dobra armia. Problem był taki, że nie było pieniędzy, nie było woli i dlatego armia była mała.
Jeżeli chodzi o pytanie drugie, przynajmniej moja działka, <laughs> tutaj znowuż będzie niezbyt sprawiedliwie, ponieważ znam zaledwie ułamek generalicji z Wielkiej Wojny. W przypadku najgorszego generała zastanawiałem się między Aylmerem Hunter Westonem za jego akcję pod Gallipoli i nad Sommą, ale po ostatnich rozmowach z Pawłem Korzeniowskim, zresztą tutaj jest nawet film na kanale przecież, no uznałem, że nie jest aż tak źle i dlatego ostatecznie mój wybór padł na dowódcę pierwszego rosyjskiego korpusu armijnego w bitwie pod Tannenbergiem. W ogóle zresztą armia rosyjska to całkiem niezły rezerwuar kandydatów na to stanowisko, to tym razem na generała Leonida Artamonowa. Otóż on miał wyraźny rozkaz osłaniania lewego skrzydła drugiej armii Samsonowa i ponoć w rozmowie telefonicznej właśnie z Samsonowem twierdził, że jego korpus, cytuję, stoi niczym skała, a Samsonow, cytuję, może w pełni na nim polegać. Tymczasem 10 minut później Artamonow dał rozkaz do odwrotu, odsłaniając oczywiście lewe skrzydło Samsonowa i przyczyniając się tym samym do walnej klęski drugiej armii. Zatem to jest naprawdę klasa sama w sobie. Jeżeli chodzi o najlepszego generała, tutaj mianowałbym może trochę stereotypowo, tak? Każdy, kto grał w planszówkę Tannenberg 1914, chyba wie dlaczego. Generała von François. Wykazywał się on bowiem agresją, inicjatywą i był trochę niepokorny, to fakt, przez co popadł w konflikt z Ludendorffem i złamał sobie karierę. Swego czasu napisałem artykuł o tej postaci, link będzie w opisie. Ale naprawdę myślę, że taki właśnie odważny, nietuzinkowy generał bardzo, bardzo wart zapoznania się bliżej. Andrzej Paje pyta: 1. W jakim stopniu była wiedza na temat Generalplan Ost oraz Hungerplan w trakcie wojny? 2. Czy faktycznie uderzenie Rzeszy na ZSRR było uderzeniem wyprzedzającym? Generalnie, żeby było jasne, moja wiedza w tych tematach jest dość ograniczona, więc proszę to potraktować jedynie jako moje domysły. Odnośnie do Generalplan Ost, to myślę, że w oparciu o różne akcje można było się domyśleć, tak, że Niemcy planują coś większego, że te pozornie odrębne działania mają gdzieś tam wspólny cel. Jednak na ile domyślano się ich zasięgu, tak, i tego celu, no tego niestety nie wiem. W przypadku zaś Hungerplan to ludność ZSRR była raczej przyzwyczajona do głodzenia czy innego gnębienia, więc mogła po prostu nie zauważyć, że to jakieś celowe i zorganizowane działania. Niemniej jednak, to chciałbym podkreślić jeszcze raz, to są jedynie moje domysły w tej kwestii. Odnośnie do uderzenia wyprzedzającego, to również w tej dziedzinie nie jestem ekspertem, aczkolwiek to zagadnienie już troszkę bliższe. Napisano na ten temat już całkiem sporo, myślę, że więcej niż tą półkę, tak jakby pomierzyć, która za mną stoi. I zdaje się, konsensusu nie osiągnięto, tak? Wysunął Suworow pewne tezy oparte na domysłach, historycy to niektórzy obalają, inni potwierdzają. Natomiast jestem przekonany, że Stalin zamierzał zaatakować III Rzeszę. Pytanie tylko kiedy, tak? Czy to miał być miesiąc później, czy rok później, czy kilka lat później. Tego po prostu nie wiem. Po prostu ZSRR, tak, z jednej strony prowadziło agresywną politykę w Europie, a z drugiej, tak, porozumiało się z Japonią. A przecież Sowietom szło tam całkiem nieźle. Wystarczy wspomnieć, tak, walki nad Khalkhin Gol. Więc jednak z jakichś przyczyn zrezygnowano z kontynuowania ekspansji w tamtym kierunku. Ewidentnie zatem chodziło o zabezpieczenie pleców przed zwrotem, tak, w kierunku zachodnim. I teraz przeciwko komu ten zwrot by miał być? Tak? Wojna z Finlandią już była. Rumunia to i owo już Związkowi Radzieckiemu oddała. Tak, nie było za bardzo kogo innego atakować niż III Rzeszę. Niemniej jednak bez dokumentów, o ile one w ogóle istnieją, o ile kiedykolwiek zostaną ujawnione, są to jedynie spekulacje, tak? Jeszcze w dodatku mówię, moje domysły. To zagadnienie naprawdę zostało już dość mocno przez historyków rozpracowane i tylko czekamy na nowe źródła, które mogą ostatecznie sprawę rozstrzygnąć. Michał 022 44 66 pytał, czy zachowały się dokumenty dowództwa niemieckiego, które analizowały pomysł przerzucenia Lenina do Rosji i jego potencjalny wpływ na dalsze losy wojny. Jaki obraz wypadków przewidywały? Niestety nie znam takich dokumentów. Należy przy tym pamiętać, że Brytyjczycy zbombardowali Reichsarchiv, czyli archiwum Rzeszy, niszcząc przy tym sporo materiałów z I wojny światowej. Są też inne archiwa, na przykład Politisches Archiv des Auswärtigen Amts, archiwum polityczne niemieckiego MSZ-u. Tam jednak nie byłem i nie znam jego zasobów. Także nie znam takich dokumentów, co nie znaczy, że ich nie ma. Nie badałem po prostu tej kwestii. Jest jednak ciekawa ocena sytuacji z czerwca 1918 roku opublikowana w 13 tomie niemieckiej syntezy I wojny światowej. No, żeby przedstawić, jak Niemcy te postrzegali, to pozwolę sobie ten dokument zacytować. Ze względu na nasz brak ludzi musimy dalej osłabić dywizje stojące na wschodzie. Mają one siłę, żeby wypełniać swoje zadania okupacyjne. Ich siła jednak nie wystarczy, gdy sytuacja na wschodzie się pogorszy. Przy niejasnym zachowaniu słabego rządu bolszewickiego musimy na wszelki wypadek rozejrzeć się za dalszymi sojusznikami na wschodzie. Na północy jest Finlandia, która się wojskowo skonsolidowała dzięki niemieckiej interwencji. Możemy mieć nadzieję, że w Finlandii w każdym razie znajdziemy dobre wojskowe wsparcie. Ukraina jeszcze nie doprowadziła do utworzenia armii. Potrzebujemy jej, żeby żyć i zaopatrzyć się w surowce. To, że wykorzystujemy tam oddziały, jest z wojskowego punktu widzenia uzasadnione. W przeciwnym razie byłby to błąd. W Gruzji pojawia się okazja, podobnie jak w Finlandii, słabymi siłami zwielokrotnić naszą siłę. Musimy tam zorganizować gruzińską armię. Jeżeli będziemy mieć w Gruzji punkt oparcia, można mieć nadzieję, że cały Kaukaz powoli się uspokoi i stamtąd będziemy mogli pozyskiwać pilnie potrzebne nam surowce. Widać zatem, że po bolszewikach nie spodziewano się niczego dobrego, a jedynie chaosu. Stabilizacji zaś szukano gdzie indziej, w Finlandii oraz Gruzji. I jak się okazało, w czasie II wojny światowej oceny co do Finów były całkowicie słuszne. No a Gruzja do dzisiaj jest bastionem Zachodu, tak i raczej ku Rosji sympatią nie pała. Dominik Dudek pyta: proszę o Pana opinię na temat tworzenia i wykorzystywania doktryn wojskowych w systemach sterowania społecznego, które weszły w pole Pana zainteresowania. Chętnie także wysłucham, jak to odnieść do dzisiejszej sytuacji Polski. Zdając sobie sprawę z rozległości zagadnienia i faktu, że to będzie karkołomna próba. Kryterium zwycięstwa, te słowa mi ostatnio krążą po głowie. No cóż, tu jestem zupełnym laikiem, nigdy o tym szczerze mówiąc nie myślałem. Wydaje mi się jednak, że działa niemiecka zasada szwerpunktu, to jest punktu ciężkości, takiego, który ma wpływ na elementy wokoło, jest kluczowy dla danej sytuacji. Tu dobrą ilustracją będzie przykład z Biblii, tak? Ewangelia Mateusza 26:31. Uderzę pasterza, a rozproszą się owce stada. Czy kręgi Wordena, tak? Gdzie koncentrujemy się na kluczowym elemencie, uderzamy prosto w serce systemu, a nie po prostu obieramy go niczym cebula warstwa po warstwie. Wydaje mi się, że to jest stosowane tak w kwestiach, jak chcemy kontrolować społeczeństwo. Wystarczy bowiem kontrolować kluczowe jednostki, tak, a one będą miały wpływ i wywierały wpływ i kontrolowały także inne. I stąd ten nacisk na szkolenie liderów i przechwytywanie tak na wczesnym etapie tych, którzy rokują na bycie takim liderem grupy i wtedy on będzie mógł wywierać ten wpływ pożądany w takim kierunku, w jakim osoba, która go kształtuje, by chciała. Ale mówię, jestem tutaj zupełnym laikiem i to takie dość luźne rozważania na ten temat. Dziękuję bardzo za uwagę. Tak jak mówiłem, uprzedzałem na początku, zdaję sobie sprawę, że w sporej części moje odpowiedzi nie były satysfakcjonujące dla pytających. Niemniej jednak proszę o życzliwe przyjęcie tego filmu i jego polubienie. Proszę także o zostawienie komentarza, tak? Niekoniecznie musi być pozytywny, jestem wyrozumiały, komentarzy nie usuwam. Niemniej jednak, jak komuś się spodobało, proszę subskrybować kanał i zapoznać się z innymi moimi materiałami, z których niektóre pojawią się zaraz na ekranie. Mam nadzieję, że do zobaczenia.